O, hej, hej, o. Ostatnio zauważyłem, że wyszedł ponownie wielki shit. Again. I ja go sprawdzę. Boję się. Minecraft Movie Trailer dwa. Proszę. Okaż się chociaż trochę lepszy od pierwszej, od, od pierwszego.
Minecraft trailer, take two.
I
E, nie będę pauzował na razie. Nie będę. Z, z, zobaczymy, później będę pauzował. Zobaczymy później.
am Steve. As a child, I yearned for the mines, but something always got in the way. Go on! Get out of here!
Mhm.
But the call of the mines was too strong.
Mhm.
So one day, I started digging and digging
Mhm.
until I found this. A wonderland where anything you can imagine is possible. As long as what you imagine can be built out of blocks. Got a boy!
Where are we?
Wait, who are you again?
Garrett the Garbage Man Garrison. Gamer of the Year nineteen eighty-nine. Whatever. I barely think about it.
Welcome to the overworld. Anything you can dream about here, you can make.
This place makes no sense.
<laughs> Don't I know it?
Wow.
There are dark forces who want to destroy this world. If we want to stop them, we're going to need to create something amazing. Let's go to the stash.
This is our decision. Nothing we can do. We've got the vision. Now let's have some fun. Yeah, yeah, yeah.
What's this junk?
An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Yeah, right.
And that was the only one I had. No biggie. Oh yeah, there's one more thing you need to know.
Great. Now it's dark.
That feel quick to anyone else?
Minecraft trailer, take two.
Proszę nie, proszę nie, proszę nie. Ja będę mieć... Nie, nie, nie. <laughs> Proszę nie. Zacznijmy od tego. Od samego startu. Dobra, załóżmy, że to się nie pojawi w filmie.
Minecraft trailer, take two.
Czekaj, czy te ręce były wklejone?
Minecraft trailer, take two.
Wyglądały na wklejone. Zaczynamy od Śląska, normalnie, że nasz Steve, że dzieci tu nie mogą być.
I am Steve.
Normalnie, rzeczywiście, często się coś takiego zdarzy, że jak idę se na pole gdzieś, to widzę cave'a normalnie, takiego zbudowanego, wykopanego przez ludzi, jest tabliczka zakaz dzieci. Dzieci nie mogą, dzieci, dzieciom nie wolno, na pewno. <laughs> Co to ma być? To jest Steve. Czy to, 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 to jest Steve? Chcesz mi powiedzieć, że Steve z Minecrafta normalnie ten y, umiera od starości, że jest dzieckiem, dorasta.
As a child, I
O, przepraszam, tutaj się coś popsuło z tym, z programem, którego używam.
mines, but something
Zacznijmy. Dobra, może ty, ty, ty już, tu już, tu już jest nawiązanie do Minecrafta, że pa, że w kwadrat to się układa.
always got in the way.
Klocek. I co to ma być, że idę na, na film Minecrafta i tu mi jakiś stary dziadek normalnie mówi: spierdalaj gówniarzu, nie pozwolę ci, nie, nie, idź sobie. Co to, gdzie? Dobra, chociaż uzębienie mu dobre dali, ale znaczy górnicy trochę inaczej wyglądają, ja sobie trochę inaczej wyobrażam górników. Bardziej normalnie, a nie jak, sta, jak taki menel. To, to jest menel, to nie jest górnik. I co? I trailer się zaczyna od tego, że masz jakiegoś dzieciaka, co się nazywa Steve i który chce sobie wejść do cave'a i wykopać nie wiem co, węgiel, bo co innego jest na Śląsku i biega pod jakimiś koparkami, czy nie, nie wiem co to są, jakieś maszyny, które normalnie ten, jak na modach, create mod, który ci transportuje te takie yy, rzeczy. I dlaczego ten dziadek go goni? Tu mamy coś, co się co najwyżej pojawi na początku filmu, czy craftowanie logo Warner Bros., jakieś Legendary, nawet nie wiem, co to jest. Mojang Studios to, to akurat kojarzymy.
But the call of the,
A co, co tu się wydarzyło? Nie no, świetnie, gówniany jest ten program.
call of the mines was too strong.
A jest spoko, jak nie pauzujesz. Czekaj, czekaj. Dobra, tutaj ucieka, co nie? No, normalnie Minecraft pełną parą. Mine... A może to jest właśnie film, który ma pokazać, że dzieci bawią się w Minecrafta. O to może chodzi w tym filmie, że pokazuje ci, że dzieci bawią się właśnie w takiego, że jakby wymyślają se i tworzą takiego prawdziwego Minecrafta w realu, ale są biedni i jedynie co mogą znaleźć to jakiegoś, jakąś kopalnię z, w Śląsku.
But the call of the mines was too strong.
Dobra, tu trochę się ten... No i co? Gość był dzieckiem, wrócił tu normalnie po jakichś trzydziestu latach, jak już jego piwny brzuch tutaj urósł, no i uznał sobie, że pora wejść do tej kopalni po trzydziestu latach i zacząć, zacząć kopać.
So one day, I started digging and digging
I kopać. Aż znalazł dosłownie jakiś sześcian, bo wykopał sobie jakąś dziurę i znalazł perfekcyjnie po prostu sześcian, który w ogóle jest po prostu sześcianem, który jest gładki normalnie.
until
Włożył to do jakiegoś pudełka, które z, nie wiadomo skąd zdobył.
I found
No i się nagle ten zrobił. Ej, ja chcę to do miniaturkę dać. I się stworzył portal normalnie, tylko że ten portal nie jest jak w pierwszym trailerze pikselowy, tylko tutaj jest jakieś, nie wiem, jak kryształowa meta Heisenberga, a nie. Ja nie wierzę. I tu pa, nawiązanie do Minecrafta, że pa, że kwadrat się zamknęło.
this.
I gościu to jest...
A wonderland
Co to jest za przejście w ogóle? Kwadraty normalnie, że kwadrat, kwadrat, kwadrat. I takie, to też jest dobre na miniaturkę.
where anything you can imagine is possible.
I to, to, to jest to, co widzieliśmy, lub bardzo podobny widok. To, to, to już mówiłem poprzednio, że ten teren to w ogóle się nie zgadza i co to ma być.
As long as what you imagine can be built out of
Mam jakąś pszczołę. No te pszczoły są jak ten, jak w grze akurat. To prawda, no są bardziej włochate.
blocks.
Go... Czekaj, czekaj, czekaj. Ja na to nie zwróciłem uwagi. Wy widzicie, jak on to stawia? On to stawia jakby tutaj, nie wiem, grał jakąś grę rytmiczną. Pan normalnie ten. Pyk, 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 pyk. Pyk, ale co? No w ogóle te bloki są jakieś niezgodne. Pana to ten blok to jest, nie wiem, jak w Terrarii. Ja nie wiem, czy oni stworzyli film Minecrafta, który wzięli normalnie na zasadach Terrarii i dodali do tego realizm na nieskończoność procent.
Got a boy!
Tu masz jak w grze normalnie, że jest pies, co nie, i dasz mu kość, to się oswaja. No, tutaj za pierwszym razem normalnie ten pies, ten pies. Widzicie tego psa? Czekaj, jaką klatkę wziąłem. Widzicie tego psa? Ja was proszę. Widzicie tego psa? No jest trochę taki minecraftowy, ale... Ten, jakbym powiedział, że tak wygląda ryj psa z Minecraft, to, by, to, to bym powiedział, że kłamie szczerze. W ogóle, dlaczego on ma pa? On ma tutaj kwadratowy łeb, kwadratową tutaj szczękę, co nie, czy pysk bardziej, bo psy mają pysk. Ma oczy, ma tutaj, pa, tutaj środek oczu, ja, ja byłem słaby, Kiedy, kiedyś będę lepszy, obiecuję, będę umiał nazwać źrenicę oczu, ale wiecie, środek, środek oka normalnie, tu kwadrat, a, a to co? A to kula normalnie, co to ma być? Oczy też powinien mieć kwadratowe. No, no nie, no ten pies jest taki... Ja nie wiem, jakby to ci A I wygenerowało, nie. W ogóle to wygląda jak taki najtańszy... Dobra, może nie najtańszy, trochę taki droższy, sztuczny trawnik normalny, który sobie kupujesz i wykładasz sobie jako trawnik, albo jako dywan sobie kładziesz w pokoju i mówisz, że ten, dotykam trawy. Dobra. E, tego Aprila normalnie, czekaj, April to był listopad, co nie? No, na pewno, na pewno.
Wiem, że nie. Co, co za klatka? Co się wydarzyło? Co, czekaj, co to było?
Be built out of blocks.
April. Kwiecień, kwiecień. April to był kwiecień, dobra.
Got a boy?
Dobra, czekaj, czekaj. To ten... <clears throat> A w ogóle, ważny detal, ważny detal, czy ja zwróciłem na to uwagę, czy nie? Eee, pa. O, proszę, mu się pojawia. Dobra, to chociaż tutaj widzę, że odwzorowali jak w grze. Co to jest za przejście? Wy to widzicie? Jak on po prostu wyleciał z tego portalu, jak w jakimś Harrym Potterze normalnie, jak on tam leci na miotle i się rozpierdala o coś. Ja nie mogę. <laughs> No ja nie, co, co to ma być? W ogóle, dobra, jeszcze Steve'a rozumiem, skąd on zdobył tą kostkę. On tą kostkę po prostu wykopał w cave'ie, ale oni skąd oni tą kostkę wzięli?
Where are we?
No, by...
Wait, who are you again?
Garrett the Garbage Man Garrison.
I w ogóle, dlaczego takich losowych ludzi tu wybrało?
Gamer of the Year nineteen eighty-nine. Whatever. I barely think about it.
Welcome to the overworld.
Dobra, to było z poprzedniego traileru. Pa, tutaj jakąś sztamę zrobili, normalnie Jason Momoa i Steve robił sztamę. Normalnie sztama, sztama. Tu mamy nawiązanie do mechanizmów w Minecrafcie. To, to, pewnie, to chyba jest Jungle Temple, tak mi się zdaje. Nie jestem pewien, ale nie no, dlaczego to jest jak w Terrarii? Znaczy, to, to Steve, jak on wygląda. Wow, wow. No, ale na trzy bloki, ja nie wiem. Minecraft to jednak Terraria, nie wiem, Terra... Oni, oni chyba więcej uczyli się od Terrarii niż od Minecrafta. Od Minecrafta wzięli tekstury, od Terrarii wzięli, mówię, wszystkie zasady tam i mechaniki normalnie. <clears throat> Z Minecrafta wzięli jeszcze jakieś modyfikacje normalnie i, ra, i jakieś modyfikacje na realizm, realistyczną grafikę. Wow, na trzy bloki.
Anything you can dream about here,
Ten, tu mamy redstone. No ten redstone nie wygląda jak w grze, ale to już darujmy sobie. I to, co to ma być? Widzieliście kiedyś minecarta, który jeździ taką szybką prędkością? Ja nie, może, może oni to zrobili dlatego, żeby nawiązać do tego, co oni dodali ostatnio w jakimś snapshocie, czyli, czyli game rule z minecartami. Normalnie, że możesz zrobić, że one będą pędziły jakieś normalnie tysiąc na ten, na dwie sekundy. Bloków oczywiście. Czyli tysiąc metrów, czyli jeden kilometr na dwie sekundy. Bo jeden blok to jest jeden metr, a tysiąc metrów to jest jeden kilometr. No, tutaj takie edukacyjnie wam powiem. No ale nie, no on za szybko jeździ. No i w ogóle dlaczego on ma koszulkę Polsatu? No wygląda jak z Polsatu. No i pa, i tu mamy redstone, co nie? No to, co to jest tak w grze zrobione? Tylko realistycznie. To wygląda bardziej jak brokat niż redstone, ale ten. No i co to ma być? Co to jest za scena po prostu? Normalnie pokazuje ci tutaj, jak się smaży kurczaka, albo pokazuje ci ka... Nie, kanibalizm to nie, to musiałbym być kurczakiem, żeby powiedzieć, żeby to było kanibalizm. To przepraszam, to jest moja wina, ale ja nie wiem. Pan, pa, pa, pana tą scenę.
you can dream about here,
Tu za dźwignię pociąga, tu za dźwignię pociąga też. I pana to. I tu jest jakiś prosty mechanizm, co nie? Tu, tu chyba akurat bloki no, w miarę normalnie odwzorowali, ale pa, bo ludzie kiedyś budowali takie maszyny, co normalnie ci się same kurczaki robią, co nie? I się palą, tylko tutaj nawet jeśli, okej, rozumiem ograniczenie filmowe, jeden kurczak, a niewiele, ale tu powinno być co najmniej ten dwadzieścia trzy kurczaki normalnie, co się duszą sobie. Lawa, no powiedzmy, że ta lawa trochę inaczej powinna się zachować, czyli tak spadnąć po prostu kwadratowo, a nie, że jak prawdziwa lawa. W ogóle to nie ryj, to też mogę dać na miniaturkę. Normalnie i, i pa, i normalnie zrobił się smażony kurczak. O tak o, o tak o, o tak o. Tak, mm, tak, dosłownie. Nie, to w Minecrafcie jest tak samo, tylko ten... Ej, w ogóle tu pa, villagera mamy. Wiesz o villagera jak wygląda?
This place makes no sense.
Don't I know it?
Tu mamy te pigliny, te slayerów. Tu w ogóle co to jest jakiś biom? Ja pierwszy raz widzę. To, to, to są farlancy normalnie. Far, farlancy, ale dwa, bo trochę są pozmieniane.
There are dark forces who want to destroy this world.
Tu mamy Nether, co nie. Tu mamy tego normalnie orka z jakiegoś World of Warcraft.
If we want to stop them, we're gonna need to
Nie no, nigdy nie grałem. No i tu mamy, no to jest po prostu czyste nawiązanie do Terrarii. Ja nie wiem, to ma być nawiązanie do Minecrafta, nie do Terrarii, co? Ma, ma tu jakieś jeden, dwa, trzy, cztery <clears throat> albo pięć szkieletów. Nie wiem, czy tu, tu jest dwóch, dwóch czy trzech akurat. Mm, ale no, powiedzmy, że jest ich czterech. No i co? I normalnie on tam kopie w tą dziurę. Oni nie potrafią do niego strzelić, a w normalnej grze by strzelili. No i co? I mówię, to jest jak w Terrarii, na trzy bloki, on jest wysoki, a nie na dwa, ale głupie.
create something amazing.
Czekaj, czy oni tam do niego strzelali?
Something
Strzelali, widzieliście? Tam, tam leciało taki ten. Yy... Pana to, pana to. Widzicie? Tu, tu lecą strzały.
destroy this world.
No.
If we want to stop them, we're gonna need to create something
Okej, i on tutaj kopie. No oczywiście te szkielety nie trafiają, bo mają zeza. Oczywiście w grze byłoby inaczej.
amazing.
Gościu, pana to jak napierdala drzewo i takie pyk normalnie, stawia klocek drzewa.
Dash.
I tutaj stajesz, dobra. Co my tu mamy? Mamy <laughs> za Iron Armor, ja, ja was błagam. Czy oni nawiązali tutaj do steampunku? Dobra, skupmy się na to. WinRara widzę już tutaj. Tu mamy WinRara, nawiązanie do WinRAR. No nie. Fajerwerki, które wyglądają jak taki coś, co bym mógł zrobić dosłownie na jakąś plastykę. Tu, to nie wiem, co to jest, jakieś roślinki. Tu mamy ten żółwi kask, tu diamentowy kask. Tutaj też, nie wiem, jakieś potiony powiedzmy. Tutaj jakieś książki. Tu T N T, które, ja nie wiem, to tak nie pasuje. To wygląda po prostu tak sztucznie zrobione, że oni próbowali tu... Oni próbowali zrobić jednocześnie realizm, żeby to wyglądało jak najbardziej plastikowo albo sztucznie. Ja nie wiem, ja nie wiem. Albo w ogóle tu są Cloud Bootsy, Cloud Bootsy to, to, to są z moda. Nie wiem, może oni chcieli nawiązać do moda właśnie, z którego są Cloud Bootsy. I don't know. Lecimy dalej. T N T i pan normalnie jakie przejście z T N T.
Ej, powiedz mi, że to, to, to jest więcej niż jedno T N T, bo jeżeli to jest jedno T N T, to śmieszne. Dobra, tutaj widzę, że nawet akurat te wagoniki to powiedzmy, że akurat w miarę jak w grze zrobione. Wioska też taka nawet, to nie jest taka wioska, która by się pojawiła w grze, ten domek jest jakiś inny, ale no powiedzmy, że jest nawet zbliżona do oryginalnej. Powiedzmy, że tu im się udało. I tu są fajerwerki, no i znowu mi się program popsuł. Nie, no jebać się. Dobra, tu są fajerwerki, pa, elitry normalnie lecą na elytrze. Pa, ale czy byli będzie? Nie wiem. Ej, może będzie w filmie End. E, w sumie ciekawe, skąd oni te elitry mają, no. No, ale pa, normalnie tunika Fireballa. No jakby w Minecrafcie było to trochę mniej epickie. Przyznam, jakby cię taki gaz strzeli, to to jest mniej epickie. No i pa, ziomek tu kraftuje miecz. Powiedzmy, że ten crafting, oprócz tego, że pierdolą w to młotem, był w porządku. Był w porządku. Jakby zrobił po prostu ironowy miecz, no mówię, on wygląda trochę taki st-, sztuczny, a nie? I ten, no i jest to, to, to pewnie też trochę taki niewymiarowy jak w grze, w grze, ale to on, on tak szczerze, on wygląda super, świetna klatka, świetna klatka. No weź to skraftuj i weź to do ręki, to nie? On wygląda jak te takie zabawki, które są często na jakichś po prostu straganach, że Minecraftowy miecz normalnie, że można sobie kupić za nie wiem ile, pewnie za pięćdziesiąt złotych taki miecz kosztuje, bo, bo ten, bo inflacja i takie inne rzeczy, to nie gadam o tym, nie gadam o tym. No i on, on dosłownie wygląda jak te takie najtańsze zabawki po prostu z Chińczyka, takie te miecze, aż wam pokażę. To wygląda dosłownie jak to, to wygląda jak to. Czasami one są z pianki, czasami z plastiku. Ja nie mogę. Pa. Czy to jest kolejne nawiązanie do Terrarii? Mi się serio gry pomyliły. Pa, on wziął jakąś rękę zombiaka i bije zombiaka ręką. Jakby w Terrarii zombie może ci upuścić zombie armii. To jest taka broń po prostu i można tym bić w sumie każdego i ten. No to jest dosyć słaba broń, bo ona jest tam na początku gry. W sensie ona, ona jest chyba spoko na etap, w którym dropi, ale tak to nie jest to jakaś wybitna broń. Lepiej sobie coś innego garnąć. Ale mówię, kolejne nawiązanie do Terrarii. Ja nie wiem, oni mieli zrobić Minecraft Movie, a nie Minecraft with Terraria e, crossover movie. Normalnie, bo co to ma być? I to jest kolejna rzecz, której się przyczepiam. Mam pytanie, dlaczego ten wieśniak, y, zrobili mu model, a on wygląda po prostu jakby wzięli, wzięli jakąś rzecz, w sensie wzięli coś realnego, zrobili z tego golema, nie zrobili tego w jakimś blenderze, w czymś innym, tylko zrobili go, nie wiem, z jakichś po prostu materiałów. On wygląda, mówię, on wygląda tak niepasująco do tego się... Dobra. No taki kiepski. W ogóle on, to, że golem ma czerwone oczy. Widzieliście kiedyś golema, co ma czerwone oczy? Ja nie. Jakby golemy się, się wkurzają, jak uderzy w wieśniaka. W ogóle ten wieśniak, jakie ma śmieszne przebranie. Mamy też te takie różowe drzewa. A może właśnie o to chodzi, że ten film nam zapowiada, co będzie kiedyś w przyszłości w Minecraft, że kiedyś będzie taki generator jak w tym filmie. E, w sumie, ciekawe. To może ten, może ten film za dziesięć lat będzie taki bardziej akuratny. Aku-, Accurate, e, to będzie, że e, podobny, o, żeby taki bardziej podobny, trafny, o trafny, że taki trafny do gry za dziesięć lat, że wprowadzę taki generator, jak mamy tutaj w tym filmie, do gry. No może, może. Tu mamy ten taki miejsce i co, i skoczył normalnie, pa, normalnie jaka woda. E, no, nie no, ale to nie, ja cię, ja nie mogę. I pa, i tutaj pewnie skoczył do wody albo na elytrę.
An ender pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Ender Perła. Ale wygląda ta Ender Perła, dosłownie. Pana, nie, jaką ma mordę dosłownie patrząc na tą Ender Perłę. Pa, no i, no i bierze za plecy i takie no way, co się wydarzyło? Co się wydarzyło? Ścieżkę dźwiękową, co? Zmieniłem ścieżkę dźwiękową.
And that
I on normalnie ma takie <gasps> zawał serca, zawał serca, normalnie zaraz tu zejdę.
was the only one I had.
No.
No biggie.
To była jego jedyna Ender Perła. No. My, a Minecraft movie.
Oh yeah, there's one more thing you need to know.
No, tu mamy tego wilka, co był w poprzednim trailerze.
Now it's dark.
Tu mamy tą typę z Polsatu.
Does that feel quick to anyone else?
Typę? Typiarę. I pa, i tu mamy... I to jest coś, co też widziałem ten e, przed wami. W sensie widziałem przed, e, przed tym filmem, jak ten, widzicie ten ryj zombiaka? To jest... Zombie. Ten, ten, ja nie, ja nie mogę. Ten szkielet. Nie, nie wiem, oni chyba serio ten prosili twórców normalnie, Supercell, tych twórców od Clash of Clans, yy, Kok normalnie, yy, czekaj, Kok to jest właśnie Clash of Clans, yy, Battle, to, to druga gra, yy, Kings Royale, nie, to było Battle, nie, nie, jak, jak się ta gra nazywała? Tak, gdzie masz tych dwóch królów, normalnie się walczy, oni jeszcze Brawl Starsa zrobili, ja, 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 ja obstawiam, że oni powie, napisali do nich: ty, na, na, nauczcie nas teraz robić takie cinematiki jak wy po prostu. Clash Royale, o Clash Royale. No i oni im powiedzieli, dobra, spoko, macie to. I zrobili pyk normalnie, przelali swoją całą magię w tych twórców, w, w sensie tych, którzy tutaj pracowali nad tym filmem, stworzyli i oni, oni tak patrząc na to stwierdzili, to jest arcydzieło. To jest arcydzieło normalnie. No, jeśli będzie ten sam case to z Jokerem, tylko że to jest ten zrobione dla dzieci, a nie ten. A nie w sensie z Jokerem dwa. Tylko że to jest zrobione dla dzieci, a nie ten. A jako kontynuacja rzeczywiście czegoś kolejnego. Czego Joker dwa i tak według mnie został trochę źle oceniony przez krytyków, w sensie zbyt mocno krytyczny wszyscy podeszli do tego filmu. No i ocenili go bardzo źle, bardzo źle. Gdzie ten film co najwyżej jest przeciętny, a nie tragiczny. No i co, co to ma być? Co to ma być? Wy to widzieliście? Panato, panato, jak uciekają od tego. W ogóle też szkielet nie potrafię trafić. Spider Jockey, no way. Oni nawiązali do Spider Jockeya w Minecraft. Ale to jest takie rzadkie. Dlaczego ten szkielet wygląda jak te szkielety z memów normalnie? Jak jest ta...
Dobra, ja nie potrafię, nie pamiętam jak to było, ale ja nie mogę. I w ogóle dlaczego każdy ma normalnie zenchantowany łuk na jakiegoś flame'a, ale głupie. No i co? No i April czwarty, czwartego kwietnia. Mogliby to wypuścić pierwszego kwietnia. Wydaje mi się, że to byłoby lepiej. No i co? No i cały trailer. Cały trailer to był, widzowie. Jak... Szczerze, jeżeli obejrzę ten film, to nie w kinie. Tylko specjalnie sobie to znajdę na internecie. Bo to jest po prostu masakra. Masakra, tragedia i jakby ja nie wiem, jak oni mogli tak skrzywdzić po prostu grę, która ma grafikę każdego bloku szesnaście na szesnaście. A nie wiem, jak mogli oni to tak skrzywdzić. Widać potrafią. Potrafią. Wow. Oni są po prostu niesamowici. Że z czegoś tak pikselowego zrobili coś tak realistycznego. Powiem szczerze, to będzie, to będzie chujowa adaptacja. To są jak adaptacje growe, czyli zawsze jak ktoś robi adaptację. Dobrze mówię to słowo? Adaptacja czy adaptacja? Adaptacja chyba, tak się mówi. To zawsze jak lu-, jak jest adaptacja growa, to najczęściej wychodzi gówno, a czasami wychodzi przeciętnie. Co prawda ostatnio słyszałem, że były jak-, jakieś takie lepsze rzeczy pokroju serialu The Last of Us albo serialu Fallout. Nie oglądałem, słyszałem tylko tak, że ludzie mówili, więc pewnie są wyjątki. Ale czy Minecraft Movie będzie wyjątkiem? Nie. Ale czy, m, czy film o Mario, co wyszedł, który też nawiązywał mocno do gier, był dobry? Nie oglądałem, więc się nie wypowiem. Ale, ale słyszałem, że ludzie mówili, że w sumie dosyć mocno nawiązuje do gier i ma bardzo dużo nawiązań do Mario. Więc, więc ten. Więc w sumie i tak się nie wypowiem, bo mówię, nie oglądałem. Ale tylko tak słyszałem. To był niestety nieszczęsny Minecraft Movie Trailer dwa. Albo te, albo Terraria trzy D w tym przypadku, bo oni tu, mówię, chyba się bardziej Terrarią wzorowali. Skopi-, to jest trochę tak, jakbyś kazał A I przenieść Terrarię w świat Minecrafta. To by coś takiego ci wyszło i byś dopisał jeszcze do tego kategorię realistyczne. To by coś takiego ci wyszło. A niestety jestem załamany, idę nagrywać normalnego Minecraft P S X, a nie jakieś takie, a nie chłam, co tutaj widziałem przed chwilą. Jak to się mówi?